Czym jest taka stresowa sytuacja? Wow. Na pęczki na co dzień. Non-stop stresowe sytuacje. Wiążące się z wykluczeniem. No bo tak się tego nie robi. No bo tak się tego nie mówi. Bo tak się tego nie pisze. Bo trzeba się dopasować. Bo trzeba robić wszystko tak, jak wszyscy. Bo jeśli nie, to jest niepoprawne. A kto to powiedział? No ktoś to powiedział. A jeżeli ty to akceptujesz, to znaczy, że nie żyjesz swoim życiem. Czy w stresowych sytuacjach pozostaję spokojny? Co daje największy spokój? Co powoduje spokój? Pewność siebie. Pewność siebie daje spokój. Kto jest niespokojny? Drażliwo wrażliwy, wybuchowy, ludzie niepewni. I tutaj mamy takie, taką reakcję łańcuchową i kołową. Tu mamy kwestię pewności siebie. Pewność siebie wpływa na wszystko to, co i jak robisz. To, co i jak robisz, wpływa bezpośrednio na to, jakie masz wyniki. A twoje wyniki wpływają bezpośrednio, potwierdzając twoją samoocenę, czyli pewność siebie. Jeśli pewność siebie, jeżeli samoocena jest niska, to to, co, jak robisz, będzie jakie, jakie będzie przynosiło efekty, wyniki. Każdemu według jego wartości. Słyszeliście to powiedzenie kiedyś już u mnie? Każdemu według jego wewnętrznych wartości.
Co wiesz o sobie? Co o sobie myślisz? To nie jest istotne, co inni o tobie myślą. I uwierzcie mi, że robią to bardzo rzadko. Ważne jest, co ty o sobie myślisz. Co o sobie sądzisz? Sądzisz, czyli jak siebie osądzasz. Sądownictwa, wyrok. O, jeżeli sądzisz siebie nisko, osądzasz swoją wartość na niski poziom, to jak możesz robić cokolwiek, co przyniesie ci bardzo dobre, wysokie efekty czy wyniki? Nie ma takiej opcji. A twoje wyniki, twoje efekty po prostu potwierdzą tylko, czyli albo wzmocnią, albo osłabią twoją samoocenę. To jest najistotniejsze. I dobra informacja w tym wszystkim jest, że to macie w swoich rękach. Bo to, co o sobie myślisz, odbywa się tu, a nie gdzie indziej. To, co sobie sądzisz, odbywa się tu, a nie gdzie indziej. Więc jaka jest twoja komunikacja z samym sobą? Jeżeli masz wysoki poziom samooceny, jeżeli wiesz, kim jesteś, jeżeli jesteś pewien siebie i tego, czym się zajmujesz, to nie masz powodu do niepokoju. To możesz w każdej sytuacji zachować spokój. Spokój ducha. Bo wiesz, kim jesteś, wiesz, czym się zajmujesz. Znasz swoje intencje, bo to jest najistotniejsze. Twoje intencje. Czy są dobre w stosunku do twojego rozmówcy? Czy chcesz dla niego dobrze, czy chcesz dobrze tylko dla siebie? Pytanie za sto punktów. To jest wymiar twoich intencji. Czy chcesz dobrze dla niego, czy chcesz dobrze tylko dla siebie? Chcesz przynieść mu korzyści, czy chcesz z nim wygrać? Czy chcesz go pokonać?
Jakie są twoje intencje, taka jest twoja pewność siebie. Chcąc z nim wygrać, chcąc go pokonać, kierujesz się obawami i strachem. Przed czym? Przed przegraną. Są dwa powody do działania u człowieka w naszym życiu. Dwa. Albo strach przed czymś, albo pasja do czegoś. Przeważająca większość ludzi kieruje się całe życie strachem. Z obawy przed wykluczeniem robią to, co robią. Bo konieczność przynależności, o której mówiłem wcześniej, jako podstawowej potrzebie człowieka, każdego człowieka, oznacza nic innego jak strach, strach przed wykluczeniem, jeżeli. Jeżeli co? No jeżeli się wychylisz, jeżeli będziesz inny, jeżeli będziesz postępował nie tak jak większość, to jest obawa przed wykluczeniem. No bo co powiedzą sąsiedzi, koledzy z pracy? Co powie na to twoja rodzina? Co zrobiłeś? Rzuciłeś robotę? Co teraz będziesz robił? Jak sprzedawał? Sprzedawał będziesz? Ja pierdziule. Odwaliło mu kompletnie. Strach przed wykluczeniem. To na nas wpływa w naszym życiu najbardziej. Boimy się tego, co powiedzą inni. Zwróciliście na to uwagę już? Na pewno, niewątpliwie, niejednokrotnie, a przynajmniej zaraz, jak wam powiem przykład. Ilekroć słyszeliście już tego zdanie, tego typu zdanie, co powiedzą albo co pomyślą inni. Co mają inni wspólnego z waszym życiem? Powtarzam raz jeszcze, co mają inni wspólnego z waszym życiem? Jeśli już, to w ogóle towarzyszą wam chwilowo. Jak długo, nie wiem, zależy od was. Ale wspólnego, wspólnego, wspólnego oznacza wspólnotę, nie przynależność, nie mają nic. Ani wasi znajomi, ani wasz szef czy szefowa, ani wasi nawet rodzice. Rodzice mają leasing na osiemnaście lat. Leasing się kończy, a później wszystko w waszych rękach. Nie wiem, jak wy to widzicie, ale tak powinno to wyglądać. Trzeba dać szansę dziecku na rozwój, a nie trzymać go w zawiątkach przez całe życie. osiemnaście lat skończył, nieważne, dwadzieścia jeden, no nie, nieważne, trzydzieści, nieważne, trzeba mu pomagać, czterdzieści, no trzeba go wspomóc. O, O, ja zawsze jak o tym mówię, to mi się łezka zakręci. Nie wiem, kogo bardziej żałować, rodzica czy dziecka. Dzieciątka czterdziestoletniego. Wy decydujecie o swoim życiu. Jesteście tego świadomi, że wszystko w waszych rękach, a nie w waszym otoczeniu? Bo ta świadomość da wam spokój. Bo ta świadomość daje pewność siebie. Siebie. Bo tu chodzi o ciebie. Twoje życie, twoja świadomość, twoja pewność lub niepewność. Niepewność wpływa na to, co i jak robisz. To wpływa na twoje wyniki, a to wzmacnia twoją pewność lub niepewność. Jak więc jest z tym spokojem w stresowych sytuacjach? Czym jest taka stresowa sytuacja? Wow. Napęczki na co dzień. Non-stop stresowe sytuacje. Wiążące się z wykluczeniem. No bo tak się tego nie robi. No bo tak się tego nie mówi. Bo tak się tego nie pisze. Bo trzeba się dopasować. Bo trzeba robić wszystko tak, jak wszyscy. Bo jeśli nie, to jest niepoprawne. A kto to powiedział? No ktoś to powiedział. A jeżeli ty to akceptujesz, to znaczy, że nie żyjesz swoim życiem. Więc jak z tym twoim spokojem w sytuacjach stresowych? Bo jeśli jesteś pewny siebie, to